Proszę Państwa, niesamowita historia. Wczoraj byliśmy tutaj na próbach, a nawet nie wiedzieliśmy, że to było tutaj. Jest tak, na Sochaczew, tam na Warszawę, a my jesteśmy tutaj. Dzień dobry. Pod samym <laughs> domem urodzenia Fryderyka Chopina, nie wierzycie, zobaczcie, jest monument postument, <laughs> jest koleżanka, tylko ona jest nie... A nie, no pokażę, chodź tutaj.
Koleżanka jest inko, incognito, bezimienna i na, bezimienna i nazwiska.
Incognito, nie będziemy jej nigdy oznaczać, ale zobaczcie, jesteśmy z naszą koleżanką, po prostu nie podamy nawet inicjału, pod samym, to jest niesamowita historia i my tu jesteśmy, i my tu gramy główne role jako lodziarze na tafli z lodami.
Główne, tak, tak.
Koleżanka wczoraj jedna pękła, po prostu miała wypadek na lodzie, wpadła do wody, odwieziona do szpitala, ale stan stabilny, a my rano wstaliśmy, tak jest.
A my to stare wygi, kurczę, na nas to można polegać, kurczę.
I proszę Państwa, wchodzimy do tego domu. Proszę Państwa, wchodzimy, zaraz pokażemy tam trochę ze środka.
Wczoraj nieświadomi, że my tu byliśmy.
Nie ma, że nie ma zdjęć. Idziemy szukać to toalety. A my nieświadomi zupełnie wtedy byliśmy. Chodź tu, koleżanko, patrz, jesteśmy normalnie ten. No są, jest sklep pamiątkowy, pamiątkowy, tak.
Ale ja jestem incognito, cały czas jestem incognito.
I są kasy, są toalety i oto toilet, toilet, tu są kasy, tak już jesteśmy w samym domu.
Ale fajnie tu jest. Zrobione.
Weźmiemy jakieś materiały pamiątkowe. O, jest sklepik z pamiątkami nawet, proszę, za nami.
Może to musisz sobie kupić.
Proszę Państwa, kupię na pewno sobie taką torbę z Chopinem. Oni do tych poszli. Tu byłaś? Proszę Państwa, niesamowite przeżycia od początku. Ekskluzywne toalety. Tutaj, Jezu, gdzie, to ciekawe, gdzie sikał Chopin. Proszę Państwa, męska, damska. Proszę bardzo, jakie ekskluzywne. Także wpadajcie, bo tutaj <laughs> to jest niesamowita historia. No także miła niespodzianka, tu jesteśmy cały czas we wnętrzach, także badamy teren.
O, w sumie to nie tak dużo.
A nie ma wejścia, chodź. I to lubię hasło. Idź, idźcie do barobusu i ja podejdę. Wychodzimy.
Tak, to moje jest jedno, jedno z moich też ulubionych haseł.
Moje ulubione hasło, proszę, korzystajcie z barobusu, czujcie się jak u siebie w domu.
O, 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 to, to, to.
Proszę Państwa, jakie światło. Jeszcze śnieg się cały tu nie roztopił, na obrzeżach jest śnieg, także my idziemy teraz na śniadanko.
Ale wczoraj było ładnie.
Będziemy kontaktować się. No, wczoraj był rajd, także dobrze, że zrobiliśmy kilka pamiątkowych fotografii.
Wczoraj takie piękne słońce tak się działo właśnie.
Tu nawet jest, proszę, komunikacja, znaczy ten, sygnalizacja świetlna.
O Jezu, ja na czerwone chciałam iść.
Kierowca przechodzi tu na czerwonym, muszę pilnować. Już po prostu opuściliśmy barobus, jako pierwszy dyrektor sobie nałożył tutaj pożywienie, <laughs> także jest dobre wyżywienie, będziemy najedzeni, to możemy już działać, wchodzić na do zobaczenia później, będą jakieś tam relacje na pewno. Hej.